No, dziś w końcu popracuje duża frezarka. Mała dostała takich luzów, że nie da się pracować. Będzie rozbierana i będzie miała przedłużone kliny, żeby wykasować luzy. No teraz tu sobie popatrzcie, jaki mam y, obroty, mam sto osiemnaście, a posuw mam dwadzieścia dziewięć. No już ta maszyna jest w stosunku do tamtej no, nowocześniejsza. No i szybciej to zrobię, co bym tam musiał się męczyć dłużej. Ale pewnie kanałki będę tam już kopał, zobaczymy, może się uda. Podkasuję luzy i może się uda tam robić. No to jakby woda była, to jeszcze pewnie większego, ale ja tu nie mam dużo zbierania, także to dwa milimetry to na tą maszynę to tyle co nic. Nie chcę za bardzo pokaleczyć, bo to już mam prawie zrobione. I muszę czyścić za każdym razem, uważać. Zresztą jak się robi na nowo, to też trzeba patrzeć i czyścić. Także A L G dwieście pracuje. No posuw dwadzieścia dziewięć, tam bym miał dwadzieścia sześć i pięćdziesiąt dwa największy. A tu ile bym miał największy? Yy, trzysta osiemdziesiąt. <laughs> No ale to do drewna, do aluminium, do jakichś takich rzeczy, co bardzo miękkich, nie do stali. Nie, na pewno nie do stali. No i dwa boki mam zrobione. Zaraz idę sobie, zrobię przerwę. Kombinowałem z frezami, tak, tak, tak. A tu założyłem taki frez, co leżał na półce. Nie drży i idzie. Teraz będzie trochę drżało, bo już wychodzi z materiału. No także widzicie, jak to dobrze mieć czasami dwie maszyny, drugą w zapasie. No, idzie pięknie, pięknie idzie. A L G dwieście to A L G dwieście, kolega ma A L G sto. Tak chorowałem na tą A L G sto, ale nie, nie będę zmieniał. Mam tamtą, tamtą poprawię. Będę miał tamtą małą i tą większą. Także, dobra, koniec oglądania, wyłączamy. Muszę zatrzymać maszynę. A maszynę to się prosto zatrzymuje, bo tylko dźwignię się przesuwa. Już ona stoi. Wyłącznikiem myk i już frez się zatrzymuje. A dlaczego tak się kręci? Bo ma dużą bezwładność. Tutaj u góry jest takie koło ze trzysta pięćdziesiąt, szerokie na sześć centymetrów i moduł czwórka albo piątka. Także tu, tutaj śmiało można na tej maszynie wiertłem pięćdziesiąt wiercić. No, także kawał solidnej maszyny. Waży ponad półtorej tony.
Dobra, idę pojeść. Dzięki, cześć.